Cześć. Jest piękny, słoneczny poranek. Anusia właśnie robi pyszne śniadanko. Noc minęła względnie spokojnie. Spokojnie w sumie. Spokojnie? No. Tylko mam chyba za cienki śpiwór i średnio się wyspałem. No ale jest okej. Jest piękna pogoda, miało padać, a nie pada, więc tym bardziej super. Zobaczymy, co dzień przyniesie. I tak zwarci, gotowi. Jeszcze ostatnie notatki Anusi. Osiołki już spakowane, przygotowane do drogi. Sprzęt umieszczony tam, gdzie trzeba. No i co? Trzeba jechać w drogę dalej. Jeszcze zwiedzimy dzisiaj Horyniec Zdrój. Zobaczymy, co tu można znaleźć i w dalszą drogę. Na całej trasie można znaleźć miejsca takie jak to, tak zwane M P R-y, czyli miejsce przyjazne rowerzystom. Ideą założenia takich miejsc w momencie, kiedy szlak powstawał, było to, że taki rowerzysta, który jedzie szlakiem Green Velo, może sobie tutaj odpocząć, serwisować rower i ogarnąć wszelakie dogodności. A myśmy tutaj właśnie dzisiaj nocowali. Przyjemna pani, właścicielka. Nazywa się to agroturystyką pod lasem. Czegoż chcieć więcej? Jedziemy dalej. A tu taka niespodzianka. Sanatorium Bajka w Horyńcu.
Bywa i tak. Deszcz nas złapał. Nasze osły szybko zabezpieczyliśmy przed wodą. Przede wszystkim, przede wszystkim śpi, śpiwory.
A ta kosmetyczka będzie tak wisieć? No to lekarstwo.
I tak właśnie wygląda jeszcze obuwie Anusi. Swoją drogą pierwszy raz coś takiego widzę i może też się zabezpieczę czymś takim, bo to...
Chciałam ci kupić, ale nie było twojego rozmiaru.
A, widzisz. Nie ma co czekać, jedziemy. Deszcz nam nie, nie jest straszny. Jesteśmy w Radrużu przy granicy z Ukrainą. Rzucimy okiem na cerkiew, na zespół cerkiewny w Radrużu.
Tak nie będę spowiadał, bo to nie jest mój temat. Ale myślę, co do pokuty byśmy się dogadali. To się nazywa ława kuratorska, taki ozdobny fotel dla ważnej osoby, ale nie dla duchownych, dla świeckich. Ława kuratorska herbu Szreniawa, herbu książąt Lubomirskich. Jeden z nich, książę Konrad Józef Lubomirski.
A tutaj dzwonnica. Zakaz wejścia. Idziemy za psem. Tuż za cerkwią znajduje się bardzo duży cmentarz kamienny.
Witajcie, witajcie.
Cześć.
Jak było pod górkę, to za chwilę będzie z górki pewnie.
Tak, no macie z górki i potem się nie przejmujcie tą następną górką.
No. <laughs> Przed nami przejście, niewielkie przejście graniczne polsko-ukraińskie. Kolejka do przejścia aut osobowych. Pojedziemy po pograniczu polsko-ukraińskim. Dzisiaj piękniejsza, piękniejszy odcinek, bo większość trasy prowadzi bocznymi ścieżkami, takimi jak ta, gdzie ruch jest znikomy, prawie że żaden. Głównie lasy, ale też pojedyncze wioski. Pogoda w sam raz. No jak widać, Ania ponownie zapomniała zamknąć sobie sakwy. Czekać, aż jej coś wypadnie. Tylnia lewa. W ogóle Ania ma często taki chaos, jak widać tam. Jedna sakwa schowana w czerwonym tym, a druga nie. Piękna droga prosta przez las. Ach, chciałoby się powiedzieć, ach jak przyjemnie.
Częściej musisz tą kamerę włączać, bo wtedy jesteś taki miły i grzeczny.
I tak sobie jeździmy, to Ania na prawą, to Ania na lewą. I tak dalej, i tak dalej. Piękna ścieżka, piękna pogoda. Oby tak dalej. Musimy się przeprowadzić chyba, wiesz. Ach.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, kolega chyba podjechał.
Chyba że mu ręką pokazać, to się zatrzyma.
Aha.
Nie zobaczy.
Okej, chyba widzi. Dzięki. Jesteśmy w cerkwi w Wólce Żmijowskiej.
Tutaj po prawej stronie.
Gdzie? I tak to jesteśmy w miejscowości. To jest granica państwa z Ukrainą. My jesteśmy w Wólce. I teraz wjeżdżamy do Żmijowskiej, a potem do Wielkich Oczu. Miejscowość Wielkie Oczy. Przerwa na małe co nieco. Może jakaś knajpa się znajdzie z jedzeniem.
Jak tam będzie pani w stanie jechać, to jedzie pani do Wisłości wstawić i tam są restauracje. Tam tu są restauracje.
Super, dzięki chłopaki.
Tu jest zamknięte.
Czas na piknik. Ty George. Czas odpocząć, trochę zmęczeni. Pół do czwartej. Ładna pogoda, dobrze się jedzie, ale wiatr czasem dyma prosto w twarz. Więc czas na taką przerwę. Jesteśmy w synagodze w Wielkich Oczach.
Jakbyś to przyszło, to zrób zdjęcie z tego.
Na cerkwi, no, no to nie ma, nie ma wyznania tego, nie ma ludzi. Bo w tym Lubaczowie, tam była cerkiew murowana duża. I nasi tam to bieli prawili mszę, dbali, nie? Centralnie zrobili to. Nastała ta, ta odwilż na Ukraińcy oddać. No to jakoś tam się dogadali, oddali, Polacy postawili sobie nowy kościół, a ich teraz nie stać nawet za prąd zapłacić, bo nie ma ludzi.
Dobra, idziemy.
To ja nagrywam pan teraz, ja tej pani zaśpiewam. Nie zapomnij o mnie, nie zapomnij.
O, dziękujemy.
Pewnie, że nie zapomnę. <laughs> Do
Słuchajcie.
Do widzenia.
widzenia, wszystkiego dobrego.
Można jechać i tak. Sposób jazdy na Green Velo według Anusia. Kto nie umie, niech się uczy.
Jak to?
Tak.
Są i takie miejsca. Autostrada A cztery w stronę granicy z Ukrainą, przed miejscowością Korczowa. My przejeżdżamy nad autostradą. Przerwa na obiad, kolację. Choć dzisiaj z obiadem było kiepsko, bo nie było gdzie zjeść. Więc podjadamy na uboczu.
Ale faktycznie, od razu nie było żadnej knajpy, nie?
Co? Nie. Co jesz, Aniu?
Zobaczcie.
Kiełbasa sucha i buła też sucha. No. Smakuje na takim wyjeździe idealnie. A dookoła piękne słonko i wiatraki. <laughs> Kolejny dzień za nami. Dojechaliśmy do Chotyńca, Horyńca.
Chor Horyńca.
Zawsze mam problem yy, z nazwami miejscowości.
Horyniec przez C H. Nie do końca, tak ci się to dobrze szło.
E?
Jak ci się, jak ten mur, a, mor, a ty sypnąłeś nazwę Wólka Kosowska czy co tam.
A, no to tam widziałem.
No.
No, generalnie zauważyliśmy, że yy, no jest problem z polami namiotowymi na tym odcinku, którym teraz, teraz jedziemy. Przynajmniej dotychczas. W Zwierzyńcu było w sumie pole namiotowe wczoraj. No wczoraj też było, no to może przesadzamy z tym problemem. Tutaj akurat w Horyńcu, a przejechaliśmy dzisiaj, nie wiem, jakieś sześćdziesiąt parę kilometrów, pięć plus minus. No i dalej też dopiero chyba w Przemyślu jest cokolwiek, więc kolejne trzy dychy stąd, to już za daleko. No ale znaleźliśmy agroturystykę i tam dzisiaj przenocujemy. Piękna pogoda, piękny zachód słońca za nami. W oddali. Idziemy zobaczyć cerkiew, a potem klasycznie piwko i spać.
Który drewniany?
Zbliżamy się do
Kolejnej drewnianej cerkwi na trasie.
kolejnej drewnianej cerkwi w Chotyńcu. Generalnie też ważne, bo nie powiedzieliśmy, jedziemy szlakiem drewnianych cerkwi od już kilkudziesięciu kilometrów. Stąd też
To już chyba szósta na naszej trasie, nie?
to już chyba, nie wiem, piąta, szósta.
Będzie.
Jest ich sporo, ale ta trochę inna od pozostałych, przynajmniej no ładna.